I nas bardzo zaciekawiło, bo to na wzgórzu ładny jakiś taki klasztor, coś podobnego jak Monte Cassino we Włoszech. Tylko chcę wam pokazać. Idę pokazać, żeby mi tu nic nie przyjechało. Dokładnie, dokładnie gdzie my jesteśmy. To jest to. I to jest takie stare miasto. To są różne punkty, muzea, hotel oczywiście. O, katedrale dwa. dwa, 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 dwa. Tu jest, o, tu jest cały, jak nie wiem, czy zobaczycie, to jest cała katedra taka. No my jesteśmy tu. A tu jest taki parking przy takim murze. Murze, jak tu jest coś napisane? Dziesiątka. Porte de Soucion. Soucion. No widzicie, no ciężko. Dobra, idę za dziewczynami. Dziewczyny prowadzą. To teraz auto, samochód jedzie tam. A to tak to wygląda tutaj ta okolica, a ogólnie zobaczcie, jak to pięknie jest na wzgórzu. Tu jest taka... Jak to się nazywa? Krzywa wieża, czy jak to? Krzywa baszta. Zobaczę, czy w ogóle jakoś do niej tu można... A, to jest chyba krzywa baszta, czy nie? Cały zamek krzywy. Idę zobaczyć to, jak tu już jestem. Jak to tutaj wygląda. Wow. Pięknie wygląda. Ale czad. Super. To mi się podoba. To mi się podoba. Tam kurczę coś jest. No klimacik fajny. Klimacik fajny. Tutaj też tak coś wygląda. Kurczę, super. Ja was trochę inaczej postawię. Ale czad.
O, fajnie. Super, co? Amelia, wygląda to. Taka, takie komnaty, takie urwane coś.
Przepięknie.
No. Fajnie, szkoda, że tam wyżej nie można wyjść.
No.
A ładnie to.
Nie no, jest super, jest super.
Co?
Idziemy dalej tutaj pozwiedzać. Ja muszę coś uruchomić kanał trzysta sześćdziesiąt, bo mam tą kamerkę.
To ja bym ja nie dał stanąć po środku. No potem, no potem się wchodzi jak po schodkach.
Ona jest super.
Bo to takie...
No ale tam, ale tam później jak wejdziesz? Nie wejdziesz tam później.
Ale to, co się fajnie prezentuje.
Tam później nie wejdziesz przecież. Nie masz schodków.
No ja bym tam mógł stanąć, ale to jest trochę już ryzykowne, bo
No,
Lepiej już nie ryzykuj.
nie wiadomo, w jakim to jest stanie tam.
tak, nie ryzykuj.
Żebym ja na tym nie stanął, żeby do środka nie wpadł nogą.
Takie drzwi.
Hmm?
Dobra.
Ło.
Wchodzimy tu. Zobaczymy, jak tutaj to się prezentuje.
A to jest takie miasteczko trochę.
Ale już jak schody są.
Tu tak śmierdzi znowu.
O, to śmietniki są. Zdziwione, śmierdzi.
Kanalizacja.
To śmierdzi. Jak śmierdzi, śmierdzi, jak są śmietniki, to śmierdzi.
Ale tu, tu bym mógł mieszkać w takim czymś. Cisza, straszna cisza. O!
Ktoś sobie głośno słucha, nie wiem, czy przez telefon gada, czy... Znaczy gada, rozmawia.
Jakieś podjęcia.
Tylko nie wiem, z której strony się wchodzi.
Ej, to jest drzewo.
Ale fajnie.
Adaś, podpowiem na kościoła no.
Tu tędy, tędy się wchodzi?
Chyba ta, no tu jest główne wejście.
Tak, tak podpuszczam.
Idziemy zobaczyć.
Słucham?
Żeby jakaś msza nie trwała.
Mm. Nie, za cicho jest.
Żebyśmy za...
Uważaj.
Ale to jest właśnie, to Francja właśnie ma te uroki. Tak, zobacz, tam. Zobacz, ten, ten na rogu taki, to co to jest takie, zobacz.
Francja ma tylko
<laughs>
To szpital tutaj.
No to szpital, ale tutaj ta brama to...
szpital.
Beluś?
Ja chciałbym w takim szpitalu leżeć i mieć widok na tą katedrę.
No, za chwilę słyszę.
I?
Ciekawe, co oni tu leczą.
Idzie wejść?
No co ty, jakby się wkradała.
Nie, zamknięte jest chyba.
Zamknięte chyba, co?
Chyba że z drugiej strony, wiecie, idziemy.
Pisze jakaś kartka, siedemnasta godzina trzydzieści.
Ale zobacz, jak się to pięknie prezentuje.
A z tamtej strony?
Pisze, że o siedemnastej trzydzieści.
Szkoda.
Ale trochę zdewastowane, zobacz, tu jest.
Ktoś tutaj chyba miał ewidentnie ten.
Tu nie. Wesele.
Wesele.
Ale zobacz, głów nie ma, kurczę.
Bez gór.
Szkoda, że zamknięty, nie?
O, brutalnie tutaj.
Trochę creepy to wygląda, mieć zdjęcie ślubne na tutaj, zdjęcie ślubne i tutaj postacie bez głów.
A tam z tyłu? Chciałam stąd.
A tak Nikola właśnie zdjęcia robi, jakby ktoś chciał wiedzieć. Totalnie się poświęca.
Ale może tam z tyłu też idzie, może wejść.
Ale czemu ta noga tak?
Nie wiem.
Dla uzdrowienia?
Tu jest
Jakby ktoś wi-
Santa Martin.
Jakby ktoś myślał, to że ja jeszcze żyję.
Może Beluś, Beluś, Beluś.
Paryż, tak.
Dzień.
Ale fajnie, fajnie wygląda. Szkoda, że do środka nie można.
Lepsze jest to, że ludzie tu żyją i oni myślą, no kurwa, znowu jakiś turysty chodzą tu tutaj.
Nie wiem, tu jest coś wybite. Zobaczę.
Chyba nie.
Czy coś będzie widać.
O, tutaj.
Nie wiem, wy widzicie, ja jeszcze nic nie widzę. Dopiero będę widział, jak wrócę do Bochum. Patrzę, czy się nagrywa.
Marta
Hmm.
Ej, to się.
Kurczę, ale to... Dobra, trzeba tamtędy wyjść, bo tutaj już jest ślepy zaułek. Właśnie, widzicie, jak Nikola się poświęca przy robieniu zdjęć. O, tak się z perspektywy tak prezentuje.
A te budynki jakie fajne są, nie?
Ta. No cały urok tutaj. Zobaczyłem, że z drugiej strony jest wejście. No ale fajna budowla, co? Właśnie to.
Brama.
Jej, ty, no jak kurczę, to w ogóle fun to, to funkcjonuje? Że... Ja sam...
No były dzwony, Adaś, jak tam szliśmy.
No to...
A coś by, około wpół do piątej ma coś być.
Ale kurczę, to tak wygląda, no nie jak taki ala opuszczony, kurczę.
Mhm. Ale Adaś na pewno jest czynna, bo tam jest napisa- było napisane.
No wrażenie robi. No, no a przed wejściem było rozsypane jakby.
Tak, jakby coś, jakieś wesele, jakby coś było.
Trzeba obejść go dookoła.
Wiesz, że też ma swój urok.
Mhm. O, tutaj coś.
Klimat.
Nie, to jest lipa.
Nie, nic nie ma, to tylko tam wejście jest.
Weź przy Belusie. Więc niestety,
Tam dalej jeszcze idziemy? Zobaczyć? Przejdziemy się kawałek.
więc niestety nie jesteśmy, nie ma możliwości
Szkoda, nie?
zajrzenia do środka. Ale powiem wam, nie wiem, czy tam widzicie, tam jest ta katedra, ta główna. Ten kościółek to się chowa, fakt, że też piękny. Ale idę do samochodu, bo jest troszeczkę kawałek. Nie przypuszczaliśmy, nie przypuszczałem. Więc szybko idę, póki daleko nie odszedłem od samochodu. Więc widzimy się zaraz bliżej katedry. Ale to też ma swój urok. Wow, fajnie. To jak będziecie chcieli no te, do tej katedry Notre Dame, to nie jest ten Notre Dame we Francji, w Pary, znaczy we Francji, w Paryżu. Eee, tylko tutaj w tym mieście Laon, Laon. Patrzę jeszcze. To tu jest taki główny rynek i do półtorej godzinki można stać. Tylko trzeba miejsce znaleźć, no nie?
A my idziemy teraz do tej katedry Notre Dame. Zobaczyć, jak wygląda. Może was trochę wydłużę. To będzie lepiej. A tu zobaczcie, jakie fajne te <laughs> oświetlenie te. Kurczę, karnisze, tak? Nie karnisze, kurczę. Co to jest? Jak to się nazywa?
To jest e, te mm, klosze takie, tak mi się wydaje. Takie do sufitu, ale pięknie to wygląda.
Mm.
Pierwszy raz takie coś widzę. A tam balony były, nie?
Balony to widziałem, no.
Hmm?
Fajnie się to prezentuje.
Ślicznie. Wow.
No i, i za, za tymi kloszami jest katedra. A Nikola dalej fotki strzela.
No co? To, jest, to są takie fajne klimaty.
Mhm. Fajne klimaty. No, Nikola mówi fajny klimat.
A tu bym mógł mieszkać.
<laughs>
Autentycznie.
Ale, o, nawet on, ja nawet nie zwróciłem się, że to same klosze wiszą, a to z lampami.
Nie, to żarówki normalnie. Tu w nocy musi ładnie wyglądać.
Żarówki są. Ty, ale w nocy to na pewno super.
Tak, musi pięknie wyglądać. Szkoda, że nie, nie możemy zostać tak, nie?
A nie lepiej... A nie lepiej zbliżeń?
Tutaj te miasteczko ma fajne klimaty, takie fajne malowidła. Ja zaraz tam chyba się wrócę, tam chyba gdzieś gdzieś, nie? Są takie fajne malowidła. Super. I to na każdym, na każdym, na każdym miejscu.
No to weźcie go!
Jeszcze. O, właśnie. I tutaj właśnie, jak samochód stoi. Wam tak pokażę, to akurat pani wyszła. Ale no zobaczcie, tu jest też pięknie pokazane. Po prostu trzeba wszędzie zaglądać. O, tutaj też rycerz fajnie namalowany. No to nie wiadomo, ja wam powiem, że nie wiadomo, gdzie to wam pokazywać, bo to warto przyjechać i osobiście zobaczyć. No ale te klosze to są super. W nocy wieczorem fajnie to musi wyglądać. O, i to jest ta katedra właśnie Notre Dame. No, ładnie się prezentuje.
Office de Tourisme, coś, coś z turystyką.
O, macie, tutaj można sześć euro.
A to jest, ale to jest ten, ym, ciufcia, ciufcia tutaj.
A ciuchcia. A. Jest otwarte.
O, jest otwarte!
Ale pięknie się prezentuje.
Super się to prezentuje. Tu takie ładne figury. Wow. Ale pięknie to wygląda. Tutaj są jakieś... Tu jest do chrztu kaplica. Ale pięknie.
Zobacz, pomogła nawigacja. To jest katedra Notre Dame. W, da w, w Laon.
No, Katedra Notre Dame, ja wiem.
Ale to nie jest ta Notre Dame w Paryżu.
Nieźle, co? Nie, no nie.
Jest i jeszcze, to ile jest tych Notre Dame'ów?
Ale ty, jest wyczesana, co?
Ale to robi, no. Ale to tak w górę.
Kurczę.
Bo ktoś to kiedyś wybudował.
Jeszcze, jeszcze ta melodia, co tu leci, robi klimat.
Kiedyś takie coś budowali normalnie tak.
Mm.
W każdym mieście takie coś było.
Dobra.
Ze szczytem.
Hmm? Nie. Mm. Mama została z psem.
O Boże.
Pięknie, po prostu pięknie. To jeszcze tak fajna melodia leci. To są różne takie komnaty. Ale ja wam powiem, wrażenie robi. Wrażenie robi. Notre Dame de l'Isère. To jest coś pięknego. Jest coś pięknego. Ja wam powiem, że tego to trzeba osobiście. To ja nie wiem, czy ta kamera da, da możliwość odzwierciedlenia tego. Przy tej katedrze tak, takie zabawy są. Coś nowego.
Udało się.
A na górę można wejść, ale za opłatą.
Ale z psem chyba też nie można.
Nie.
Uważaj na palce.
Poczekaj. Poczekaj.
O!
Poczekaj, ja teraz.
O, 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 brawo. Jest. O, ale udało ci się, Waneska.
O, pięknie.
Primo.
Jeszcze jedna.
Świetnie.
O, tam, no to tam.
Udało się. Co możecie rowery wynająć. To nawet macie taką mapkę. Jak jeździć tutaj po tych, tych. Widzisz? Widziałaś? My już odjeżdżamy z tego pięknego miasta. A tak się prezentuje właśnie panorama. My tam właśnie ta katedra.
Normalnie ja stąd mogę zrobić
O, coś pięknego. Naprawdę polecamy, jak ktoś będzie przez Francję jechał i kierował się mniej więcej nawet do Paryża.
Tak.
Walić są w Paryżu katedrę, ta jest lepsza.
To jest coś pięknego.
No, śliczna jest, naprawdę wrażenie jest niesamowite. Te, te balony, te lampy.
W ogóle to całe miasteczko.
Piękne, to miasteczko jest cudne.
No ja mówię to, że to naprawdę warto przyjechać, zobaczyć te całe miasteczko.
Tak.
Leon, Leon, Leon.
Dalają.
To jest ta właśnie katedra Notre Dame, ale to nie jest we Francji, w Paryżu, tylko to jest tutaj.
Mm.
To jest we Francji.
Tylko nie wiem, która oryginalna.
No nie, no we Francji, tylko, tylko inne miasto, no nie.
Mm.
To jest...
Tylko szkoda, że tak mieliśmy mało czasu, nie? Na obejrzenie tego wszystkiego.
No widzicie, widzieliście na tych naszych wszystkich tych urywkach, tych, co pokazywaliśmy.
Mm. Ale nic, ile tu w sumie spędziliśmy? No trochę byliśmy, nie?
No, godzinę, godzinę.
Fajnie to też był taki klimacik właśnie wieczorny, jak wszystko to jest oświetlone.
A te wszystkie lampy, te żyran, te, te, nie żyrandole.
Tak. Mm.
A, a, a albażury może to się tak nazywa.
Piękne, naprawdę piękne.
Dobra, jedziemy, bo jedziemy do Burger Kinga, mamy pięć minut. Trzeba...
A jeszcze tu chciałam się pochwalić.
sto lat, sto lat, śpiewajcie razem z nami, bo Gajbi będzie miała urodziny niedługo.
Adam właśnie kupił taki mi łańcuszek. Bardzo ładny.
To jest diam- perła.
<laughs>
Skąd wiesz?
Śliczne.
Może i nie?
Mm.
Ja bym chyba raczej opowiedziała, że to jest kamień biały.
Mm. Mm, też mi się zdaje, że to jest kamień biały.
Tylko nie wiem jaki.
Ale śliczne.
Wypolerowany, szlifowany. Zadowolona?
Tak. Ładnie.
Dobra, udało się coś w Paryżu. E, w Paryżu. To coś we Francji. Jak to Francja, miast, te, bo ja się motam, zmęczenie chyba robi swoje. Mia upał z morza.
Nikola też ma bransoletkę od narzeczonej, nie? Pokaż, Nikola, też piękna.
Dwie nawet. Ta niebieska tu co to jest stąd?
Mm. A ta, ta druga?
Mm.
To jest z Francji, z
Paryża.
A, z, z Paryża.
Paryża.
<laughs>
Paryż i Francja to są dwa kraje inne. No. Jeszcze kolczyki.
No i kończ.
Ale kolczyki to już...
Ale to już nie, nie będziemy.
Też, też śliczne.
Też ślicz.
Kolczyki są już prywatne.
Prywatne, dobra. A my jedziemy do Burger Kinga. Mamy pięć minut.
Tak, klocza.
Tak, byliśmy skupieni nad jedzeniem, nad Burger Kingiem. Nie zdążyłem nagrać, jak tylko przynieśli.
Każdy głodny był, nie?
Ale szczerze?
No i fajnie, bo, bo w cieniu siedzimy, to też fajnie, tak trochę nam głowę odpoczną, prawda?
Mm. Ale szczerze, ja jednak wolę jednak Burger Kinga niż McDonalda.
Mm. Tak, to prawda, smaczny jest, bardzo dobry.
A ty macie czap, małą czapkę.
Czapkę? Tata miał czapkę.
Ja mam czapkę.
Więc to jest ostatni nasz postój, mamy jeszcze czterysta kilometrów. Przepraszam, że przy jedzeniu.
No, kawałek drogi mamy.
I już źle, jeszcze się tylko tu zatankuję, bo widziałem tu stację. I już jedziemy do domu. Trzeba w końcu
Dotrzeć do domu, nie?
dotrzeć, bo coś, nas, coś nam to długo trwa. Ale w taką pogodę też się nie chce jechać.
Nie, tu fajnie, bo mamy tak chłodniutko, słońca nie ma.
Pod, dach, pod dachem jesteśmy.
Także fajnie. To strasznie dużo pszczół, nie?
Tak, ale pogoniliśmy, już ich nie ma.
Nam lata.
No dobra. My się zajadamy. Jak coś, meldujemy się później. Szybko, bo muzyka leci. My stąd nie możemy wyjść. Vanessa jeszcze musi wrapa, wrapa zmochlować.
Dobrze. Bo spróbowała ode mnie i bardzo posmakował.
A to jeszcze lody były zamawiane.
Tu jest więcej.
Esygal.
Ja mam więcej.
I łyżeczka.
Jeszcze, jeszcze lody.
Już mama poda. A, bo nie zjesz. Mieliśmy tutaj miseczkę, tu tak siedzieliśmy, przeszliśmy tu do środka, bo tam pszczoły strasznie latały. I mieliśmy po prostu tutaj miseczkę z wodą. I pan chyba nie, nie, nie domyślił się, że to jest nasza. No i pieskowi miskę sprzątnął. Jesteśmy, no jesteśmy bez miski.
Buchnął.
Ale nic, mamy w, aut, w aucie jeszcze jedną miskę, także spoko.
I heard you found a new friend who's an old good friend of mine. My heart, it beats like a drum, let it drum just to numb my mind. It should have been me, I hope you can see.